Witamy w Boliwii. Tak właśnie wygląda tutaj życie na południu, bo na pół... dla turystów. Na północy nie ma problemu, tankują do baku. Widać dziurę.
Boliwia zadziwia nas coraz bardziej. Szokuje, męczy, ale zadziwia również. W ciągu kilku dni przejechaliśmy z amazońskich równin i z wysokości stu metrów teraz na trzy tysiące osiemset. Przełęcz była na czterech tysiącach chyba pięciu czy dziesięciu. I znowu problemy z oddychaniem. Człowiek się przyzwyczaja coraz szybciej i się adaptuje w miarę, w miarę elastycznie. Ale widoki nieziemskie.
No dobrze, jedziemy do Tarija. Taka droga przed nami.
Ponownie wielu, wielu.
Ponownie szuter i tak trochę górzyście. Zobaczymy zaraz, jaka jest wysokość.
To już nie jest droga.
Ja bym nie chciała tam spaść.
Trzeba uważać, nie jest wysoko, ona już jest równa. Jedziemy zewnętrznym. Do Tariji droga nie jest zbyt może łatwa i przyjemna, szczególnie z Villamontes, ale same miasto dosyć fajne i zaskakujące pod względem jakości, jak na Boliwię. Bo już nas trochę zmęczyła ta Boliwia, czasami w niektórych miejscach jest męcząca. Pani się właśnie wszystko wylało, co tylko mogło, tragiczne. Wszystkie soczki.
Lokalny market, jak zwykle w większości miastach, spory, ten nawet bardziej wypasiony niż inne. Jest szansa, że kupimy znośne bułki. Eee, i będziemy zadowoleni.
Co chcieli?
Sześć boliwianów.
A.
Trzy złote.
Quest to start. To jest fajne właśnie w monetach boliwijskich, że za, za monetę możesz coś kupić. Zupełnie inaczej niż w Chile albo w Argentynie, gdzie za monetę nie kupisz nic. Nic.
Nic. Nic nie kupisz, nic. Chyba że masz worek monet.
Jesteśmy na drodze numer jedenaście i tak naprawdę droga śmierci to niech się schowa, bo tutaj jest o wiele bardziej ciekawie i interesująco, może dlatego, że jest duży ruch na drodze, ale widoki i droga wykuta w skałach jest naprawdę widowiskowa i spektakularna. I cały kanion z Rio, z rzeką na, na dole jest też bardzo piękny, bardzo.
Bardzo ładny.
No, droga śmierci to jest pikuś. No, dziękuję, jak tam spadniesz na dół. I faktycznie y, droga śmierci może się schować, słynna Death Road, która już tylko jest teraz turystyczna. Y, bowiem, no, pomimo, że jest tam dużo niżej, bo tam czterysta metrów nad poziomem morza, ale jednak przepaście i różne górzyste tereny robią swoje.
Robią swoje. Cokolwiek to znaczy. Trzeba jechać. Ale na kurze strasznie.
Straszny kurz. Ale droga jest urokliwa, po prostu niezwykle. Niezwykle. Kurz olbrzymi, bo chyba tą drogę troszeczkę tutaj remontują, lekko chociaż, chociaż trudno powiedzieć. No niezwykłe widoki. Naprawdę Road Camino de la Muerte to nie, nie to, nie to. Tu, tu jest dopiero naprawdę fascynacja.
Ty, no ale nie tak blisko przepaścia. Aha, jednak, a jednak. Nie, remontować chyba nie remontują, mają po prostu wahadła takie.
Pięć
Właśnie tak też sobie pomyślałam trochę. Pokonujemy drogę z Tarija do Tupizy przez park Biorezerwę Natural Sama. No jest, jest, jest bardzo dużo serpentyn, ciekawych gór. Jesteśmy na wysokościach między dwa i pół a trzy i pół, chociaż przekraczaliśmy też wysokość cztery metry nad poziom, cztery tysiące metrów nad poziomem morza. E, droga jest o tyle ciekawa, bo jest ruch w dwie strony, jeżdżą i ciężarówki, e, i autobusy, i zwykłe auta, więc, więc jest, więc jest troszkę zabawy. Także jest dużo, <laughs> e, dużo bardziej imponująca niż e, osławiona droga śmierci w Coroico, ale widoki piękne, naprawdę. Musicie wiedzieć, że w Boliwii bardzo jest popularna herbata z, z cynamonem, w środku już taka, taka z cynamonem ekspresowa, albo z anyżem, albo po prostu piją dosyć spore ilości rumianku. Trudno jest, tylko w takich sklepach lepsiejszych można kupić herbatę zwykłą, zwykłą najzwyklejszą, czarną.
Co będziesz jeść?
Kiełbasa.
Pokaż, jak wygląda. Boliwijska.
Boliwijska, ale trochę wędzona. Idziemy za starciem, żeby skakać po Defenderze. Starość, nie radość. Jedziemy dalej.
Tupiza. Bardzo w sumie turystyczne miasto, bo jest blisko granicy z Argentyną, jakieś pięćdziesiąt kilometrów, sześćdziesiąt. Podchodzimy do stacji benzynowej i będziemy próbować nalać za jakieś rozsądne pieniądze. Ale czy się uda? Zobaczmy. Ale nie widzę praktycznie.
Gdzie to
No i się nie udało. Po osiem osiemdziesiąt osiem możemy nalać, ale to nas jakoś tak słabo interesuje. Zobaczymy, co się wydarzy później gdzieś dalej, indziej, nie wiem. To już lepiej się opłaca w Argentynie.
Tu jest druga.
A druga stacja i od razu będziemy pytać?